Cześć, witam Was w pierwszym odcinku programu Sportowa Rozgrzewka, w którym pokażę Wam kilka prostych i fajnych ćwiczeń, które na pewno polepszą Wasze samopoczucie i sprawią, że dzień stanie się piękniejszy. Dzisiejsze ćwiczenia wykonam na sprzętach znajdujących się na kampusie. Pierwsze ćwiczenie, które wykonam, jest to narciarz, inaczej wahadło. Ćwiczenie to ma funkcję wzmocnienia naszych nóg, pasa biodrowego oraz mięśni ramion. Chwytamy rękami za rączki, wchodzimy na stopnicę, wprawiając ją w ruch wahadłowy. Kołyszemy się w prawo, w lewo, trzymając stabilnie. Powtarzamy seriami 3 razy po 10. Kolejne ćwiczenie to piechur, które ma za zadanie wzmocnić mięśnie naszych nóg i rozciągnąć nasze ścięgna. Trzymając się poręczy rękoma, wchodzimy na ruchome stopnice. Trzymając bardzo mocno poręcz, wprawiamy w ruch nogi naprzemiennie prawa, lewa. I tak robimy 3 serie po 10 razy. Kolejne ćwiczenie to trenażer talii i bioder, tak zwany twister. Zadaniem tego ćwiczenia jest wzmocnienie mięśni brzucha i naszej talii. Stajemy centralnie na okrągłej, ruchomej platformie, trzymając ręce na uchwytach. Wprawiamy w ruch nasze biodra, balansując raz w prawo, raz w lewo. Pamiętajmy również, że nie ruszamy całym ciałem, tylko biodrami. Dziękuję serdecznie za uwagę, a już w następnym odcinku pokażę Wam ćwiczenia na brzuch i nogi. Buźka!